dziesięć rzeczy, których nie wiedziałeś o Karlu Lagerfeldzie. Karl miał obsesję na punkcie książek. Jego biblioteka liczyła ponad trzysta tysięcy egzemplarzy. Urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, ale przez lata ukrywał swoją prawdziwą datę urodzenia, twierdząc, że jest młodszy. Tajemnica wyszła na jaw dopiero po jego śmierci, pokazując, jak bardzo cenił sobie kontrolę nad własnym wizerunkiem. Jego najsłynniejszym kompanem była kotka Choupette, która miała dwie opiekunki, prywatnego kucharza i podróżowała prywatnym odrzutowcem. Karl był również utalentowanym fotografem. Realizował kampanie dla Chanel i Fendi, a jego prace były wystawiane w galeriach na całym świecie. Na początku dwudziestego pierwszego wieku schudł ponad czterdzieści kilogramów. Zrobił to, jak sam mówił, tylko po to, by móc nosić ubrania zaprojektowane przez Hediego Slimana dla Dior Homme. Pił dziesięć puszek Coca-Coli Light dziennie. Lagerfeld stworzył kolekcję dla znanej sieciówki. W dwa tysiące czwartym roku jego współpraca wyprzedała się w ciągu kilku godzin i zapoczątkowała trend kolaboracji wielkich projektantów z markami fast fashion. Jego charakterystyczne okulary nie były tylko modowym dodatkiem. Nosił je, by chronić swoje oczy, które były bardzo wrażliwe na światło, ale także, by, jak sam twierdził, ukryć swoje emocje i obserwować świat bez bycia obserwowanym. Mówił płynnie po niemiecku, francusku, angielsku i włosku, co pozwalało mu swobodnie poruszać się w międzynarodowym świecie mody. Karl nigdy nie przestawał pracować. Był dyrektorem kreatywnym trzech marek jednocześnie: Chanel, Fendi i swojej własnej, aż do ostatnich dni życia. Jeśli chcecie więcej takich ciekawostek, zostawcie polubienie i obserwację.